Witam serdecznie w imieniu zarządu koła numer pięćdziesiąt cztery Wiking Radom. Chcielibyśmy Państwu pokazać, jak możemy zakupić zezwolenie online. Zezwolenie online możemy od tego roku zakupić już na, jako składkę roczną w związku z zagrożeniem epidemiologicznym w naszym kraju wirusem COVID dziewiętnaście. Polski Związek Wędkarski w Radomiu uruchomił na swojej stronie p z w radom kropka p l możliwość wykupienia rocznego zezwolenia w postaci elektronicznej. Co do samej kwestii, jak będzie później to wyglądało, ponieważ opłacając kartę normalnie w siedzibie koła, dostawaliśmy zezwolenie oraz dostawaliśmy wkładki uprawniające do wędkowania na rok dwa tysiące dwudziesty. W tym roku będziemy mieli taką możliwość, jak powtarzam, wykupienia zezwolenia online. Za chwileczkę pokażemy Państwu, jak można to zrobić, ale wszystkie dalsze szczegóły co do odbioru, jeżeli chodzi o samo zezwolenie tej książeczki i wkładki, myślę, że będziemy informować na bieżąco, jak dostaniemy taką informację już od władz okręgu P Z W Radom. Jak dokonać takiego zakupu składki online? Wchodzimy na stronę p z w radom kropka p l. Teraz przechodzimy suwaczkiem niżej. Po prawej stronie będziemy mieli taką zakładkę Warto zobaczyć.
a w niej mamy trzeci, taką gałąź e-zezwolenia lub wykup zezwolenie przez internet. Klikamy w to. Przekierowywuje nas na następną stronę. Kupuj zezwolenie online dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. I tutaj mamy taki odnośnik, gdzie trzeba kliknąć na wchodzę zezwolenia P Z W Radom. Klikamy i przekierowywuje nas do już ostatniej strony. I co najważniejsze, klikamy zezwolenie, później zjeżdżamy sobie niżej. Tutaj widzimy, jest to na razie wersja testowa, która została wprowadzona. I mamy tak, zakup zezwolenia uprawnia do wędkowania na wodach Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Radomiu według wykazu znajdującego się tutaj. E, czyli jeżeli ktoś jest zainteresowany, klikamy sobie, otwieramy. Sprzedaż e-zezwoleń prowadzona jest przez Okręg Polskiego, Węd-, Polskiego Związku Wędkarskiego w Radomiu w ramach statutowej działalności stowarzyszenia. Wykaz opłat wędkarskich na bieżący rok znajduje się na stronie P Z W w Radomiu. I co najważniejsze, sprzedaż prowadzona jest wyłącznie dla osób pełnoletnich. Przystępując do zakupu zezwolenia przez system online, należy zapoznać się z wykazem wód, który tutaj mamy wytłuszczony. Ja go otworzę, oraz zaakceptować regulamin. Też go otworzę. Płatność można dokonać tylko w oparciu o przelew elektroniczny z wykorzystaniem usługi platformy PayU. I tak jak już mówiliśmy, musimy zapoznać się z wykazem, czyli wykaz wód.
Otwieramy, czytamy. Równie dobrze byłoby sobie to wydrukować i poświęcić temu chwilę na przeczytanie. W związku z pewnymi zmianami na różnych łowiskach panują różne, różne wytyczne. Tu mamy wykaz wód, ale to nam otworzyło jeszcze raz. Oraz o, coś tu nie chodzi. Oraz regulamin. A, czyli tak. Regulamin e, mamy również tutaj podany, czyli klikamy, czytamy. Jeżeli przeczytaliśmy cały regulamin, naciskamy OK. Następnie klikamy oświadczam, że zapoznałem się z treścią regulaminu i akceptuję jego wszystkie postanowienia. W dalszej części wpisujemy swoje imię i nazwisko, wpisujemy adres, wpisujemy kod pocztowy, obywatelstwo, zaznaczamy polskie, numer karty wędkarskiej. Numer karty wędkarskiej znajduje się na samej karcie wędkarskiej i należałoby go przepisać z dokładną starannością, żeby nie było później problemów nad wodą podczas kontroli. A więc wpisujemy numer karty wędkarskiej, którą posiadamy. Po wpisaniu numeru karty mamy adres e-mail, powtarzamy adres e-mail i najważniejsza rzecz całego tego zezwolenia: członkostwo w P Z W. Zaznaczamy, jeżeli posiadamy kartę wędkarską i opłacaliśmy kartę wędkarską w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym, bądź może ktoś opłacił wcześniej, ale jest członkiem Polskiego Związku Wędkarskiego, posiada legitymację, Zaznacza, że jest członkiem P Z W. Następnie wybieramy okręg P Z W i tu zaznaczamy tylko w naszym przypadku jedną opcję. Okręg P Z W w Radomiu, bo na jego terenie będziemy wykupywać zezwolenie. Normalnie byśmy poszli do, do naszego skarbnika, tam gdzie jest, gdzie urzęduje skarbnik, i by nie było problemów. Tutaj niestety musimy wybrać koło. My zaznaczamy koło numer pięćdziesiąt cztery Wiking Radom. Składka na zezwolenie. I teraz klikamy. Mamy takie zakładki jak wszystkie okresowe i roczne. Klikamy sobie składki roczne, będzie nam najwygodniej. I tak jak mówiłem, osoby, które mają opłaconą składkę, które miały opła-, opłaconą składkę w dwa tysiące dziewiętnastym roku, będą musiały kliknąć składka niepełna bez środków wpływających dwieście dwadzieścia złotych. Jeżeli nie mieliśmy opłaconej karty, karty wędkarskiej w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tylko wcześniej, klikamy składka niepełna po przerwie w opłatach lub opłacający po trzydziestego kwietnia. Wtedy trzeba zaznaczyć tą kwotę dwieście czterdzieści pięć złotych. Mamy jeszcze składkę ulgową pierwszą, bez środków wpływających, młodzież szkolna do dwudziestu czterech lat i odznaczeni srebrną i złotą odznaką P Z W. Składka pierwsza, ale dotyczy osób, które miały przerwę w opłatach lub opłacający po trzydziestego kwietnia. Wtedy trzeba zaznaczyć odpowiednią. Mamy jeszcze drugą składkę. To myślę, że najbardziej interesującą osoby po sześćdziesiątym, mężczyzn po sześćdziesiątym piątym roku życia oraz kobiety od sześćdziesiąt, od sześćdziesięciu lat. Mamy składkę ulgową dwa za sto czterdzieści złotych.
I tak jak powiedziałem, w zależności od tego wybieramy składkę taką, jaką powinniśmy opłacić. Czyli w naszym wypadku jest to składka niepełna, bez środków pływających. I teraz, jeżeli ktoś będzie chciał, mamy możliwość zakupu dodatkowo tak zwanej dopłaty, składki uzupełniającej za środek pływający. I tu już kwestia, czy będziemy łapać z łódki, czy nie. Jeżeli będziemy łapać z łódki, zaznaczamy tak, żeby tutaj był taki ptaszek. Jeżeli nie będziemy łapać ze środka pływającego, po prostu nic nie klikamy. Mamy do zapłaty dwieście dwadzieścia złotych. Co ważne, prosiłbym o sprawdzenie dwa razy swoich danych, adresu oraz dotyczących zezwolenia, abyśmy wybrali prawidłowo okręg, czyli okręg P Z W w Radomiu oraz koło P Z W. Ci, którzy opłacali koło, opłacali kartę na ulicy Rwańskiej w Radomiu, wybierają koło numer pięćdziesiąt cztery Wiking Radom. Jeżeli chcą dalej być w tym kole, albo osoby, które chciałyby zmienić koło, wybierają właśnie koło numer pięćdziesiąt cztery Wiking Radom. Wiking Radom. Wybieramy składkę, przechodzimy dalej płatności online. Nas niestety nie przekieruje, bo my podaliśmy inne dane do, do, do tego, aby pokazać Wam, drogie koleżanki i koledzy, jak możemy opłacić taką kartę w obecnej chwili. Po opłaceniu, po zrobieniu przelewu internetowego prosiłbym o wydrukowanie tego wszystkiego, co będzie na ostatniej stronie, już na sam koniec, czyli wydrukować zapewne potwierdzenie opłacenia zezwolenia, wydrukować tutaj rejestr. Co do dalszych informacji, jak odebrać zezwolenie papierowe i wkładkę, zapewne powiedzą nam już i to Wam przekażemy w kolejnym filmie szkoleniowym takim, co właśnie z zezwoleniem i z wkładką. Zapewne będą, taka jest nasza myśl, że będą wydawane po całej sytuacji, jeżeli uspokoi się sytuacja z wirusem. Na obecną chwilę życzymy Wam dużo zdrowia, a także zapraszamy do opłacania karty, jeżeli ktoś ma możliwość w taki sposób przez internet. Myślę, że to jest jedyna możliwość, jaką możemy podjąć i jaką mógł podjąć nasz okręg w stosunku do całej sytuacji.